Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj będzie kolejny odcinek Uratuj Nas. Na Facebooku niespodziewanie odbył się krótki live, na którym wylosowałam trzy rodziny, mianowicie Jones, Nowak i Papużka. Będę więc dzisiaj grać tymi rodzinami i spróbuję pociągnąć fabułę, którą wcześniej zaczęliśmy. Przypomnę tylko, w poprzednim odcinku, o może zrobię taką wstawkę, w poprzednim odcinku Henryk i Kasandra poszli spotkać się w parku z agentami, nieświadomi tego, co za chwilę się wydarzy. Kasandra została porwana i uwięziona w pokoju w domu agentów. Porwanie dziecka nie było zbyt trudne, ale niestety zakończyło się porażką, ponieważ Kasandra niespodziewanie uciekła. Poznajmy rodzinę Jones. Państwo Jones byli bardzo sympatycznymi, ułożonymi ludźmi. Zupełnie nie spodziewali się, w jak nieciekawym sąsiedztwie położony jest ich dom. Jak widzicie, chatka jest urządzona dosyć skromnie. Właściwie nawet bardzo skromnie i tylko dziwię się, czemu nasz kolega, jak on ma na imię, Bobby, czemu nasz kolega Bobby ma różowy pokój? Czyżby rodzice zawsze chcieli mieć córkę? A tymczasem trafił się chłopak i nie za bardzo potrafił się odnaleźć w tych kolorkach. No, chyba że ten chłopak lubi akurat motylki i kwiatki, ale jest to raczej rzadko spotykane. No i ten domek dla lalek? Poczytajmy coś o tej rodzinie, dowiedzmy się więcej. O! Żadnej biografii. O! Żadnej biografii. O! Żadnej biografii! Dobrze, czyli generalnie niczego się nie dowiemy. Edward Jones był na pierwszym poziomie kariery biznesowej. Nie potrafił zbyt wiele, ale pracodawca stwierdził, że ma potencjał. Tymczasem Barbara całkowicie poświęciła się opiece nad dzieckiem, zapominając o własnych potrzebach. Nie miała pracy ani żadnego wykształcenia. Będzie jej ciężko znaleźć coś ciekawego. A mały Bobby był dosyć niechlujny, ale całkiem pracowity. Nie bał się brudnej roboty i być może w przyszłości zostanie, no nie wiem, mechanikiem samochodowym albo pracownikiem produkcyjnym. Barbara podała pyszne śniadanko. Są to tak zwane corn dogi. Edward radośnie pląsał przy muzyczce i naprawdę wydawało się, że ten spokój będzie trwał wiecznie. Tymczasem w sąsiedztwie pojawili się sąsiedzi. <laughs> Tak. Z uwagi na pragnienie Barbary o powiększeniu rodziny, ona i Edward postanowili wdrożyć swój plan w życie. Także wiecie, co teraz będzie się działo. Sąsiedzi też sobie baraszkują. Co prawda w inny sposób, ale... No i jest melodyjka, będzie dzieciak, spoko. W sumie i tak mi na tym dzieciaku specjalnie nie zależy, ale postanowiłam, że w sumie skoro marzą o dziecku... O! Meadow! Meadow Pederson! Ona żyje! No i poszła. Przychodzą do was sąsiedzi, wy zamykacie się w sypialni, staracie się o dziecko, a później wychodzicie w bieliźnie do tych sąsiadów, jak gdyby nigdy nic, no spoko. Klara ma nie najlepszą minę. Widać, że nie pasuje jej strój sąsiadki. O matko, cały czas została jej ta mina! Zacięła się ta mina! Boże, Klara jest tak zniesmaczona, że aż jej się mina zacięła. Telefon? Ciekawe, kto dzwoni. Czy oni w ogóle kogoś znają? Kogoś tam znają. Agenta. Kto dzwoni? Ej, nie znam go w ogóle. Znamy jakiegoś ciemnoskórego mężczyznę? Nie? Kto to w ogóle? Jakiś Juan? My go wcale nie zapraszaliśmy. Cześć, chodź do centrum. Boże, dzwoni jakiś randomowy ziomek i zaprasza nas na miasto? Nie? Nie pójdziemy? To jest dziwne? W ogóle tutaj <laughs> niezłe miejsce przy stole. W ogóle przez tego kaktusa to oni nie jedzą przy stole tym, tylko przy tym. Więc wydaje mi się, że mogę usunąć tego kwiata, bo on tutaj będzie nam przeszkadzał. A może tutaj postawimy? Jedyna ozdoba w pokoju dziecka. Kaktus. Dobra, Barbara, weź prysznic. Coś się przestraszyłaś, gołego męża nie widziałaś? Już nie przesadzaj. Młody Bobby próbował dogadać się z sąsiadami, ale niestety sąsiad za bardzo śmierdział. I powiedział do widzenia. Ciężarna Baśka też powinna już się położyć. Chociaż w sumie nie jest zmęczona. Chyba się wyspała po tym i owym. A co z Klarą? Czy Klara zamierza z nami rozmawiać? Klara nadal ma niezadowoloną minę. Boże, co z tą Klarą? Ona cały czas wygląda, jakby się jej nic nie podobało. Chyba ta bielizna pani domu ją tak przytłoczyła. Ciasno w tej łazience. Trochę jak w kuchni na imprezie.
Jesteś w ciąży?
O tak! Razem z Edwardem planujemy dużą rodzinę.
Głupiaś ty. Ja nie mam faceta i jakoś żyję.
Słuchaj, bo jest taka sprawa, że w szkole naprawdę dobrze mi idzie.
I tak trzymać, synu, naprawdę jestem.
Niezadowolona Klara <laughs> próbuje przegonić z kibelka, no dobra. Niech mały już idzie spać, bo już jest naprawdę późno. O jeny, on ma nawet różową piżamę? Nie, to chyba nie jest różowy do końca. Może on lubi różowy kolor. Szkoda, że nie ma żadnej biografii, to bym sobie poczytała, co to w ogóle jest za gość. A tak to nic nie wiadomo. <laughs> Jaka mina! Widzowie czekający na dramę u Sehio.
<laughs> Podoba mi się, jak światło pada na tę podłogę, że tak idealnie ten klosz wyznacza takie miejsce świetlne. No weź wywal tę Klarę, bo już ona mnie denerwuje naprawdę. Jak się ją wywala z chaty. Say goodbye. O, akurat zaczęła śmierdzić. Idealny moment na to. Wieczór minął tej parze bardzo miło. A następnego dnia zdarzyło się coś, czego nikt wcześniej nie mógł przewidzieć. To miała być scena grozy, scena ucieczki, ale zobaczcie na nią, no po prostu. Jak ona biegnie, co to ma być? Przynajmniej fryzurę jej trochę zmieniłam, żeby była bardziej potargana. Wytłumacz mi, jak się tu znalazłaś? Kim ty w ogóle jesteś?
A cóż, to powiedzmy mój mały plan działania. Wszystko dobrze wyliczyłam i musisz mi pomóc.
Wyliczyłaś, tak? Daj spokój. Pewnie coś ci się pomyliło. Gdzie są twoi rodzice?
Cicho, cicho, ktoś idzie. Bobby? Bobby, ktoś jeszcze jest w domu? O.
Przerażona Barbara aż poczuła skurcz, także możemy spodziewać się porodu. Spoko widok, co? Ich syn nazywa się Bobby, to może tutaj będzie Danny, czy coś takiego? W tym czasie Edward wrócił z pracy i w domu zastał, cóż, rodzącą żonę i nieznaną dziewczynkę. Żoną zajął się prywatny lekarz, ale z dziewczynką trzeba było porozmawiać, kim jest, co tu robi i gdzie są jej rodzice. Kasandra nie była zbyt chętna do opowiadania, bała się, że jeśli powie całą prawdę, to coś złego może się stać jej rodzinie. Próbowała omijać temat i przedstawiła się, że nazywa się Kasandra Ćwir i szuka, szuka rodziców, chociaż nie do końca wie, gdzie tak naprawdę jest. Edward nic z tego nie rozumiał. Próbował dojść do jakichś sensownych wniosków, ale to wszystko wydawało się jakieś nielogiczne, a nawet niebezpieczne. Pomyślał więc, że to może jakieś bajki? Niestworzone, wymyślone historie. Może to po prostu żart, może to po prostu koleżanka ze szkoły Bobiego. Na pewno ktoś próbuje go wkręcić.
Pan niczego nie rozumie. To jest dla mnie naprawdę trudne.
Nie mogę powiedzieć nic więcej. Proszę spróbować zabrać mnie do rodziców, ale tak, żeby nikt się nie dowiedział. Nie pamiętam nawet, gdzie mieszkam z tego wszystkiego. Która to była ulica?
Spokojnie, na pewno zaraz ci się przypomni. A jeśli nie, to cóż, po prostu zadzwonimy po policję. I wtedy na pewno uda się ustalić, kto jest twoimi rodzicami.
Tato, to moja koleżanka ze szkoły. Ona czasami gada głupoty, pewnie jest zestresowana.
Ale...
Niech zostanie na noc. Chyba gadałem dzisiaj z jej rodzicami. Tak, na pewno z nią o tym rozmawiałem i po prostu oni się zgodzili. Tak, oni się zgodzili.
A możemy jakiś numer telefonu do tych rodziców?
No pech chciał, że właśnie nie wziąłem, ale przyprowadziłem koleżankę ze szkoły, tak. Więc oni o tym wiedzą. Niech zostanie u nas.
No dobrze, ale jutro rano oboje idziecie do szkoły.
Edward zignorował to, że historia Cassandry i Bobiego była dziwna. Stwierdził, że to po prostu jakieś głupie dziecięce zabawy i poszedł spać, ale Baśce coś nie dawało spokoju. Zauważyła, że Cassandra nie ma przy sobie żadnych rzeczy, a przecież gdyby to była planowana nocka, to na pewno by coś ze sobą wzięła. Postanowiła więc zadzwonić na policję.
Jak Kasandra Ćwir? Dziewczynka zniknęła kilka miesięcy temu.
O Boże, nie mogę uwierzyć.
I ten brak zdziwienia na jej twarzy. I jeszcze ten smród na koniec. No nic, przechodzimy do kolejnej rodziny. Tę część możecie potraktować jako taką ciekawostkę, bo tutaj już raczej nie będzie żadnych fabularnych wstawek. Fabuła odbyła się w pierwszej części tego filmu, a teraz powrócimy wspomnieniami do ukochanych rodzin z TS1. Może zacznijmy od Nowaków. Oh my god, zobaczcie! Komu, komu wracają wspomnienia z jedynki? Boże, Nowak! Janek, ty żyjesz! Aż pamiętam samouczek z nim. I piękna Anna. Ciekawe, jakie mają aspiracje. Romansowanie i bogactwo. W sumie nawet by to pasowało, bo jakoś nigdy nie miałam takiego poczucia, że te osoby powinny mieć aspiracje założenia rodziny. Zawsze wydawało mi się, że mają inne cele. Obczajcie ten stół! I to radio, z którego zawsze leciała salsa. Włączmy to. Jan jest tu nowy. Musi dopiero poznać swoje nowe otoczenie i zapewne ucieszyłby się, gdyby ktoś mu pomógł. Czy przeprowadzisz go przez ten samouczek? Oh my god, samouczek w jedynce!
A tutaj co jest u Ani? Czy pomożesz jej oswoić się z nowym domem? How sweet! Niby są tu nowi, ale mają sporo znajomych. Zobaczcie, jaka chemia z agentem. O, i Michał Wiśniewski nawet. Uuu, a tu księżniczka Zagawa! <laughs> Jeżeli chcielibyście tutaj pograć, to chcę wam tylko powiedzieć, że to otoczenie jest do pobrania, link jest w opisie i nie jest to moje otoczenie, tylko otoczenie stworzone przez Nostalgic The Sims. Więc to nie jest moje, ale zachęcam, no bo można sobie powspominać, popatrzeć na ten stół. Tak, pamiętam ten stół na 4 kratki. Zarówno Janek, jak i Anna są bezrobotni. Fajnie byłoby, gdyby, cóż, jakąś pracę podjęli, bo inaczej bardzo szybko skończą im się środki na koncie, a wtedy, no cóż, wtedy mogą umrzeć z głodu. A cele życiowe? O wow, serio? Chcesz być chirurgiem? A ty czego pragniesz? No tak, miłości. Szkoda, że 20 miłości naraz, nie jesteś w ogóle romantyczny. Zobaczcie, przyszła Majka Ćwir, ona szuka swojej córki, ona jeszcze nie wie.
Porwali moją córkę. Nie wiem, to był jakiś obcy. Musiał ją znaleźć.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, dokąd poszła. Na pewno się znajdzie. Jestem pewna, że wróci do domu. Musisz być dobrej myśli.
Dziękuję, Anno. Też mam nadzieję, że już niedługo wszyscy będziemy w komplecie.
Uuu, autonomiczne barabara! Oby nie było z tego dziecka! Nie stać ich na to! Nie, nie słyszę melodyjki. Obyło się bez dziecka. No i całe szczęście. Jeżeli macie ochotę, możecie w komentarzu napisać, jak wyglądała wasza pierwsza rozgrywka. Ja pamiętam, że Anna postarała się o dziecko. Jeszcze w jedynce to było tak, że trzeba było się całować, no nie? I wtedy ta kołyska wyskakiwała. Później już chyba zakończyłam rozgrywkę, bo miałam coś takiego, że bardzo często, tak, hashtag storytime.
Bardzo często kończyłam grę po kilku simowych dniach i rozpoczynałam nową, wrzucając mnóstwo kasy na kodzie. Budowałam wtedy wielkie domy, wprowadzałam rodzinę, pograłam kilka dni, no i następna. I tak to się kiedyś grało.
Boże, Samantha Otomana, co ona tu robi? Zmaterializowała się pod domem. Ania dostała awans i właściwie myślę, że możemy przejść do kolejnej rodziny, bo tutaj już nic takiego ważnego się nie wydarzy. Jak wiecie, Bella Ćwir nie wie jeszcze, że dziecko się znalazło, więc nadal chodzi od domu do domu i dopytuje, czy na pewno nikt z sąsiadów niczego nie widział. Niestety, Ani Janek, ani Anna nie byli świadkami zdarzenia. No i cyk, kolejny awans. Ania jest zdolna, oni już mają 3000 na koncie. Boże, 2 dni tu pograłam, wszystko się udało, idziemy dalej. O, dobra, tu coś jeszcze jest. <laughs> Janek stracił 200 simoleonów. Dobra, nic takiego się nie stało. Chociaż już nie mają 3000, już mają 2900. Nieważne, idziemy dalej. Czas na rodzinę Papużka. O matko boska, zobaczcie, szkoła przetrwania, oni mają 700 simoleonów, dziewczyny, pusta chata, wszystko poszło na ściany, na jakieś pomalowania, na okna. One nie mają łóżka, nie mają lodówki, one nie mają nic, one mają tylko pusty, pusty stół. Boże, jak my tu przeżyjemy? Ja myślałam, że tutaj to też będzie taki light, ale widocznie w jedynce one nie miały mebli. I dlatego tu jest pusto. Ja już szczerze mówiąc nawet nie pamiętam, że nie było tutaj mebli. Może tę fontannę sprzedamy? O, ona jest za tysiaka. Sprzedamy fontannę i zaraz będzie kasa. O, nawet mają takie pragnienia, zobaczcie. Lodówka, wanna, kibel. To są prawdziwe problemy. Tutaj taka miła, miła różowa łazienka będzie. Jedną fontannę sprzedaliśmy, a zobaczcie jakie zyski. A jak tylko przyjdzie gazeciara, no to znajdziemy jakąś pracę. Przeczytajmy teraz biografię naszych wspaniałych dziewczyn. W ogóle kiedyś myślałam, że to są koleżanki, ale coś tak wyczuwam, że mogą mieć między sobą jakąś chemię. Ciekawe, co tacy simowie robią, kiedy nie mają nic do roboty. Okej, cieszą się z lodówki. To już coś. No i gadają. No, już się zaczęły flirty, proszę bardzo. Ewa i jej współlokatorka są tu nowe. Czy pomożesz im znaleźć nowych przyjaciół? No nie, myślałam, że jest więcej w biografii. Monika i jej współlokatorka są tu nowe. Czy pomożesz im znaleźć nowych przyjaciół? No znowu? Ach, dobra, szukamy roboty. No dobra, ta niech weźmie muzyczną, a Monika niech weźmie edukację. Najlepiej, gdyby już poszła do pracy i ona tak samo, bo dzięki temu już zarobiłyby trochę pieniędzy. Przydałoby się zarobić na łóżko. Chociaż można by w sumie sprzedać te wszystkie kwiaty. Ile one są w ogóle warte? 90! Po co nam te kwiaty? Po co? Oh my god, od samych grządek dostaliśmy 2000. No błagam, my się tu zaraz urządzimy. W ogóle jacyś sąsiedzi przyszli i poszli. W sumie nawet nie zdążyłam zauważyć, kto tam był, ale wydawało mi się, że kumplowa? Dorota Kumpel? Nie wiem, tu jakaś baba, nieważne. Dobra, ta wraca z pracy. No, nawet jakiegoś przyjaciela przyprowadziła, nawet ocena pracy jej się poprawiła. Jezu, od razu aspiracja skoczyła. A ta jeszcze awans zdobyła i przyprowadziła ze szkoły... Jakiej szkoły? Z pracy Dorotę Kumpel. Spoko.
O, spodobał jej się. W ogóle fajny ten trener, Rudy. Spodobał się Dorocie, a Dorota, nie wiem czy pamiętacie, ona jest teraz wdową z dwójką dzieci. Więc taki trener byłby całkiem fajny dla niej. Ale nie wiem, czy go pozna. Można go jakoś zmusić? Zmuśmy go jakoś, żeby z nią pogadał. O, nakłoń. Rozmawiaj z Dorotą. Ej, spoko, zgodził się. No proszę, rozmawiają o wspólnym hobby.
A ropa naftowa jest taka ważna dla naszego świata. <laughs>
Dorota próbuje brzmieć mądrze, ale na trenerze nie zrobiło to wielkiego wrażenia. W sumie czasami nawet dobrze, że w mieszkaniu nie ma żadnych innych rozrywek. Wtedy simowie przynajmniej rozmawiają ze sobą i... O, tu jakie znajomości, ile plusików! A, minusiki też były. Ale oni coś między sobą tutaj... No, między tymi choinkami może jakaś miłość rozkwita. Jeszcze te świetliki jak romantycznie. Obgadywali Józefa kumpla, czy ja to dobrze widziałam? Swojego zmarłego męża i o agentach mówiła. Powiedziała mu, że agenci zabili jej męża. Oh my god. Dlaczego rozpuszczasz takie plotki? Dorota, nikt nie powinien się o tym dowiedzieć, a zwłaszcza jakiś randomowy trener. Ale może Dorota wiąże z nim jakieś większe plany. Może dlatego zdecydowała się mu powiedzieć. Może chciała być wobec niego szczera. Dobra, nie wiem czemu aż tak się w to zaangażowałam. Nieważne. Dziewczyny poszły spać. No nic, to chyba będzie wszystko. Możecie mi napisać, jakie macie wspomnienia związane z TS1. Czy lubiliście Nowaków, czy graliście może papuszkami, a może woleliście na przykład ćwirów albo zupełnie innych simów, którzy zostali stworzeni przez was. A ja wam życzę miłego dnia. O, awans! I proszę bardzo, Anna Nowak przyprowadzona z roboty. No wszyscy siebie przyprowadzają z pracy, jak doskonale. Wszyscy się znają, wszyscy się przyjaźnią. Sielanka, sielanka, koniec sielanki. Koniec filmu. Kurde, tak jakoś nie mogę zakończyć. Brakuje mi dwóch słów.
Do widzenia.